Pradawne bóstwa zostały pokonane, a na Azeroth zagościł pokój. Titan Keeperzy nie mogli jednak osiąść na laurach. Gdy Aman'Thul wyrwał Y'Shaarja z ziemi, w miejscu, gdzie niegdyś znajdowało się jego cielsko, powstała wielka dziura wypełniona krwią uśpionego tytana Azeroth, czyli czystą energią magiczną. Niepowstrzymane i chaotyczne energie posiadały wystarczającą moc, by zniszczyć cały świat, dlatego Titan Keeperzy stworzyli wokół otworu specjalne zaklęcia magiczne, które zatamowały uciekającą z tytana krew, stabilizując ją i doprowadzając do porządku. Tę ustabilizowaną już bliznę Titan Keeperzy nazwali Studnią Wieczności, a jej energię wypełniły świat, pomagając życiu ponownie tu zakwitnąć. Po ustabilizowaniu Studni Wieczności, Titan Keeperzy rozpoczęli pracę nad uleczeniem spaczonej od obecności Old Godów duszy uśpionego Tytana. W tym celu opiekunowie Mimiron i Archaedas stworzyli dwie maszyny: Forge of Wills, czyli Kuźnię Woli, oraz Forge of Origination, czyli Kuźnię Stworzenia. Obie maszyny miały działać w harmonii, ładując duszę Tytana magicznymi mocami. Zadaniem Kuźni Woli, która miała zostać zainstalowana w północnych częściach świata, było dbanie o rozwój duszy. Zaś Kuźnia Stworzenia, dla której najlepszym miejscem miała być Ziemia Południa, miała wzmocnić duszę i uregulować rytm głębin ziemi. Opiekun Odyn zajął się instalacją Kuźni Woli i wybrał dla niej miejsce w Storm Peaks, czyli burzowych szczytach. Warto wspomnieć, że Tytani, pamiętając o zasługach Odyna w czasie wojny z Old Godami, mianowali go przywódcą wszystkich Titan Keeperów i to właśnie jemu miało przypaść zadanie pilnowania zarówno kuźni, jak i uwięzionego na północy Yogg-Sarona. Odyn oraz inni opiekunowie od razu zaczęli budowę wielkiej fortecy, którą nazwali Ulduar. To właśnie tutaj ukryto Kuźnię Woli oraz więzienie Yogg-Sarona. Oprócz swego nadrzędnego celu, Kuźnia Woli miała jeszcze jedną umiejętność. Potrafiła pobierać energię życiową od samego Azeroth i z jej pomocą ożywiać stworzenia z kamienia czy metalu. W ten sposób powstała nowa generacja stworzeń, których zadaniem było pomagać opiekunom. Opiekun Ra postanowił zająć się instalacją kuźni stworzenia na południu Azeroth. W tym celu zabrał ze sobą jedne z pierwszych istot, które powstały w Kuźni Woli, czyli lwiopodobne Tolwiry, kamienne Mogu, czy też anubisatowe giganty. Podróżując na południe, opiekun Ra natknął się na pozostałość po Oldgodzie Y'Shaarju, jego bijące serce, które wciąż emanowało energią Voidu. Ra zbudował kryptę, w której schował serce, neutralizując jej zło. Zarówno on, jak i pozostali opiekunowie zgodzili się, że przestudiowanie go może pomóc zrozumieć naturę Old Godów. Na straży krypty Ra pozostawił część swych Mogu i ruszył dalej na południe. Gdy znalazł już odpowiednie miejsce, zainstalował kuźnię stworzenia, a wokół niej wzniósł wspaniałą fortecę, którą nazwał Uldum. Twierdza ta stała się główną, południową siedzibą wszystkich tytanicznych stworzeń. Podobnie jak Kuźnia Woli, tak i Kuźnia Stworzenia miała także drugą umiejętność. W przypadku, gdy flora i fauna Azeroth zostałyby w jakiś sposób spaczone, zgromadzone w kuźni energie mogły dokonać resetu świata, niszcząc wszelkie znajdujące się na nim życie.
Na straży Uldum Ra zostawił część Anubisatów oraz Tolwirów i ruszył na północny zachód, na ziemię zwane Silithus. To właśnie tam znajdowało się więzienie Old Goda Katuna. Ra rozkazał budowę wokół więzienia fortecy zwanej dziś Ahn'Qiraj, gdzie opiekun pozostawił resztę swych oddziałów. Po ukończeniu budowy Ra postanowił spędzić resztę żywota podróżując po południowych ziemiach, pilnując tym samym, by jego sługi wykonały powierzone im zadania. Gdy obie kuźnie zaczęły funkcjonować, prace nad przebudową Azeroth rozpoczęły się. Stworzenia z kuźni woli okazały się niezwykle pomocne w tym zadaniu. Elfeni, czyli ziemni, specjalizowali się w kształtowaniu gór i podziemi. Mogu zajmowali się kształtowaniem rzek, zaś mechaniczne gnomy, zaprojektowane przez opiekuna Mimirona, doglądały maszynerii tytanów. Na straży placówek opiekunów stały różne grupy stworzeń, głównie metalowe wrajkule oraz znani nam już kamienni tolwirzy. By ostatecznie ukształtować środowisko, opiekuni stworzyli także kamienne oraz morskie giganty. Pierwsze tworzyły wysokie pasma górskie, zaś drugie pogłębiały morza. Podczas gdy inni zajmowali się kształtowaniem powierzchni świata, opiekunka Freya zajęła się zaludnieniem Azeroth organicznym życiem. W tym celu pomóc miał jej szmaragdowy sen, czyli wymiar, który był odzwierciedleniem Azeroth takim, jakim mogło ono być, gdyby nie ingerencja innych istot. Niektórzy twierdzą, że Freya stworzyła ten wymiar sama, inni uważają, że powstał on ze snów śpiącego tytana Azeroth, zaś opiekunka po prostu ukształtowała go wedle swej woli. Jaka jednak nie byłaby prawda, to nie zmienia to faktu, że wymiar ten był niezwykłym miejscem. Jeden dzień w świecie rzeczywistym w szmaragdowym śnie mógł zdawać się wiecznością. Mając już szmaragdowy sen, Freya zaczęła szukać miejsc, gdzie energie studni wieczności przecinały się. W miejscach tych eksperymentowała ona, używając szmaragdowego snu, by idealnie dopracować stworzenia, które miały w przyszłości zaludnić Azeroth. Lokacje, w których opiekunka eksperymentowała, stały się prawdziwymi enklawami życia, a obecnie znane są jako Un'Goro, Wyżyna Sholazar oraz Vale of Eternal Blossoms. To właśnie w tych enklawach po raz pierwszy pojawili się półbogowie. Wśród najbardziej znanych półbogów byli Wielki Biały Jeleń Malorn, Aessina, matka ogników, Aggamagan, ogromny dzik, Aviana, władczyni ptaków, niedźwiedzi bracia Ursok i Ursol, mądry żółw Tortolla, wspaniały wilk Goldrinn, Chiji, czerwony żuraw, Niuzao, czarny wół, Xuen, biały tygrys oraz Yulon, jadeitowy wąż. Freya traktowała te stworzenia jak własne dzieci, a jej ulubionym miejscem spotkań z nimi stała się góra Hyjal. To też w tym miejscu Freya na zawsze połączyła swe dzieci ze szmaragdowym snem, zaś górę Hyjal wybrała jako święte schronienie dla półbogów. Jednakże stworzenia Frei nie były jedynymi formami życia. Gdy Titan Keeperzy zamknęli żywioły Azeroth w innym wymiarze, część żywiołaków wciąż pozostawała na powierzchni. Z czasem ich furia zmalała, zaś one powoli zaczęły zmieniać się w istoty z krwi i kości. W ten sposób powstały chociażby protosmoki.
Gdy prace nad naprawą Azeroth zostały zakończone, opiekunowie postanowili nazwać nowo ukształtowany kontynent Kalimdor, co znaczyło ląd wiecznie skąpany w świetle gwiazd. Widząc, że Azeroth jest w dobrych rękach, tytani postanowili ruszyć w dalszą podróż po wszechświecie. Odkrycie Azeroth było dowodem, że gdzieś tam wciąż mogli spać uśpieni pobratymcy. Opiekunowie Loken i Mimiron postanowili stworzyć tzw. dyski Norganona, na których spisywana była cała historia Azeroth. W ten sposób tytani mogliby szybko poznać wydarzenia, które miały tu miejsce, gdyby kiedykolwiek powrócili. Na sam koniec Aman'Thul, przywódca Panteonu, wyznaczył Azeroth Konstelara, zwanego Algalonem. Konstelarzy byli tworami Aman'Thula, a ich zadaniem było pilnowanie planet kształtowanych przez tytanów. Gdyby coś poszło nie tak, Algalon dostał pozwolenie, by zresetować Azeroth z pomocą kuźni stworzenia. I tak Panteon wyruszył w dalszą podróż. Minęły tysiąclecia, a Azeroth zostało zdominowane przez protosmoki. To właśnie też wtedy opiekun Tyr zaczął eksperymentować na tych stworzeniach, co zaowocowało powstaniem Galakronda. Tę historię opowiadałem już przy okazji jednego z pierwszych odcinków tej serii, więc odsyłam was właśnie tam. W skrócie chodziło o to, że Galakrond stał się wielkim zagrożeniem dla Azeroth, ale ostatecznie został powstrzymany przez 5 innych protosmoków: Alexstrasę, Yserę, Nelthariona, Malygosa i Nozdormu. Ich bohaterstwo zainspirowało pozostałych opiekunów i tak, za namową Tyra, protosmoki te zostały namaszczone specjalnymi mocami, co zamieniło je w smocze aspekty. Na uroczystość mianowania protosmoków aspektami zebrali się wszyscy opiekunowie. Nawet Ra przybył z dalekiego południa, by wziąć w tym udział. Ponadto to on namaścił Nozdormu mocą przekazaną mu przez Aman'Thula, przemieniając smoka w aspekt czasu. Freya, używając mocy od Eonar, przemianowała Alexstrazę na aspekt życia, zaś Yserę w aspekt snu. Loken poprosił moce Norganona, by te naładowały Malgosa, tworząc z niego aspekt magii. Zaś Archaedas wezwał energię Khaz'gorotha, by przemieniły one Nelthariona w aspekt ziemi. Aspektom pomagać miała nowa generacja smoków, która powstała wskutek narzucenia magicznych zaklęć na setkę jaj protosmoków. Z tych jaj zaś urodziły się pierwsze smoki. Tym przemianom przyglądał się uważnie Odyn, przywódca opiekunów. Odyn jako jedyny nie był zadowolony z nowych strażników. Uważał, że tylko stworzenia tytanów mogą pełnić rolę obrońców Azeroth, gdyż protosmoki są zbyt prymitywne, przez co nie można im ufać. Kłócił się, że jako przywódca to on ma ostatnie słowo, ale pozostali opiekunowie mieli go gdzieś. Obrażony zamknął się więc w Ulduarze, gdzie zaczął opracowywać swój szalony plan. Udał się on do jednego ze skrzydeł Ulduaru, zwanego Halls of Valor, i poprosił czarodziejkę o imieniu Helia, by ta, z pomocą swej magii, wzniosła tę część Ulduaru wysoko w chmury. Gdy Helia to zrobiła, Odyn ogłosił, że dusza każdego Wrajkula, który udowodni swoje męstwo umierając chwalebną śmiercią w bitwie, zostanie przeniesiona do Halls of Valor, gdzie otrzyma nowe, potężne ciało. W ten sposób Odyn chciał stworzyć armię elitarnych żołnierzy zwanych Valjalar. Uważał bowiem, że Wrajkule są stworzeniami idealnymi i tylko one mogą podjąć się ochrony Azeroth, a nie jakieś tam smoki. Pojawił się jednak jeden problem. Ktoś musiał przekierować dusze poległych Wrajkuli, by te nie trafiały bezpośrednio do zaświatów, lecz do Halls of Valor.
Szukając na to sposobu, Odyn zaczął studiować energię Shadowlandsów, czyli wymiaru zmarłych, będącego przeciwieństwem szmaragdowego snu. Dzięki temu odkrył, jak przemieniać niektóre z Wrajkuli w Walkirie, które potrafiły podróżować między światem żywych i umarłych, kierując dusze w odpowiednie miejsce. Przemiana w Walkirię oznaczała jednak żywot bycia przeklętym duchem przez całą wieczność, więc nic dziwnego, że żaden Wrajkul nie chciał się na to zgodzić. Wtedy Odyn postanowił zmusić Wrajkulę siłą do przemiany. A gdy odkryła to Helia, to zagroziła, że jeżeli opiekun nie porzuci swych szalonych planów, to opuści Halls of Valor z powrotem na ziemię. Odyn widział w Helii zagrożenie nie tylko dla swoich planów, ale i dla bezpieczeństwa Azeroth i dlatego postanowił ją zabić, nim ta podjęła jakieś kroki, a następnie przemienił ją w pierwszą Walkirię, rozkazując jej stworzyć kolejne. Przez całe tysiąclecia dusze poległych bohatersko Wrajkuli trafiały do Halls of Valor, gdzie Odyn szykował swoją armię na wypadek, gdyby Azeroth było zagrożone. W tym samym czasie, daleko w kosmosie, Sargeras wciąż przerażony mocą Voidlordów zaczął działać. Jednakże to, co zrobił, dowiemy się już przy okazji kolejnego odcinka Warcraft Lore, ponieważ ten odcinek jest już wystarczająco długi, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za jego obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu, no i do usłyszenia już jutro. Bye!